Planowane wyłączenie tunelu w Świnoujściu. Informacje dla użytkowników. W dniach szesnastego i siedemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku tunel w Świnoujściu będzie czasowo wyłączony z eksploatacji. Przerwa techniczna została zaplanowana w godzinach nocnych, od godziny dwudziestej drugiej do piątej rano. Powód: prace konserwacyjne oraz okresowy przegląd techniczny. Dlaczego wyłączenie tunelu jest konieczne? Tunel to niezwykle zaawansowany technologicznie obiekt, którego sprawne funkcjonowanie wymaga regularnych przeglądów i konserwacji. Podczas nadchodzącej przerwy wykonane zostaną między innymi przeglądy rozdzielni głównej znajdującej się w budynkach B C oraz T K trzy. W trakcie tych prac zasilanie budynku B C O będzie realizowane za pomocą awaryjnego zasilacza, czyli tak zwanego U P S A. Funkcja automatycznego uruchomienia agregatu zostanie zablokowana, co niesie ryzyko całkowitej utraty zasilania w tunelu. Aby zminimalizować wpływ na życie mieszkańców i turystów, prace zaplanowano w godzinach nocnych, kiedy ruch w tunelu jest znacznie mniejszy.